Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pięćdziesiątym pierwszym odcinku z Horror Show. Ym... Ja z ciekawości sobie sprawdzę, słuchajcie, tę grę, jak już tutaj mam włączony komputer. Co to jest właściwie za gra? Słuchajcie, sobie tutaj zobaczę. Horror Show. A mi się tu musi załadować wszystko pierw. Chwilkę trzeba poczekać. Horror Show Game, dobra. Um, Horror Show. Czekajcie, ja sobie to sobie przetłumaczę. Kopiuj. Wklej. Horror Show to przerażający festiwal. Przerażająca gra przetrwania pewnie to jest, w którym grasz jako maniak lub ocalały. Znajdujesz się w opuszczonym obozie z trzema innymi poszukiwaczami nocnych wrażeń. Ale wkrótce zdajesz sobie sprawę, że zawędrowałeś prosto na przeklęty plac zabaw zdeprawowanego psychopaty. Czas wybrać swoją stronę. No. No. Em, I słuchajcie, w tym odcinku oczywiście chciałbym sobie tutaj odebrać, albo nie, kamizelkę może w, jutro w pięćdziesiątym drugim odcinku odbiorę. Tutaj sobie odbiorę, słuchajcie, tą skrzyneczkę. Golda mam trzydzieści, w ogóle mam dwieście sześćdziesiąt osiem golda, pięćdziesiąt cztery tysiące trzysta dziewiętnaście srebra, czyli silvera. Ym, tu mam w ogóle dwie skrzynki do otwarcia, ty. Słuchajcie, jedną sobie otworzę, a kolejną stawię na kolejny odcinek. Więc no. Ym, ta dolna jest taka bardziej, może mniej, pewnie jakieś takie słabsze rzeczy będą. Więc może ją otwórzmy najpierw. Zobaczmy, co z niej dostanę. Okej, mam muzlę, jakieś jedną sztukę, mam dwa z dziesięć charakter card, czyli jakiegoś maniaka innego. Mam dziesięć golda, czyli dziesięć złota. Mam dwa z dwanaście charakter cards jako Navarro. Navarro. Kurde, to R tak dziwnie wymawiam, przepraszam was. Navarro, Navarro. Navarro, dobra. Ej, mam sto experience. Mm, mam dwieście siedemdziesiąt silvera, czyli srebra i mam jedną sztukę jakiegoś Yellow Nomada. Czyli jakiejś chyba broni.
No. Tak więc słuchajcie, to na tyle tego odcinka, w którym po prostu otworzyłem skrzynkę i przeczytałem wam tutaj, ym, co to jest Horror Show. I ogólnie też właśnie wpadłem na taki genialny pomysł, że w seriach, jakie będę nagrywał, będę zamieszczał opis, co to jest za gra i co się w niej robi. To jest bardzo genialne, że jeszcze bardziej mnie to podniesie do góry. Ym, taką mam nadzieję przynajmniej. No a ja wam teraz bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam ciepło i pa pa.